Wielki kryzys lat trzydziestych jest do dziś przez wielu uznawany za porażkę wolnego rynku oraz leseferystycznego kapitalizmu. Na pierwszy rzut oka może się tak wydawać. Gospodarka była oparta na oszczędnościach i inwestycjach i obowiązywał standard złota. Po głębszym zbadaniu sprawy przedstawia się jednak zupełnie inny obraz przyczyn nie tylko samego wystąpienia kryzysu, ale także faktu, że ze zwykłego kryzysu zmienił się w wielki kryzys. W filmie Skąd się biorą kryzysy omówiliśmy już austriacką teorię cyklu koniunkturalnego. Mówiliśmy o tym, że do kryzysu doprowadza sztuczny boom napędzany zwiększeniem podaży pieniądza i zaniżeniem stóp procentowych w porównaniu do poziomu, na którym ustaliłby je wolny rynek. Fed, który został powołany do życia ustawą Federal Reserve Act w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, zdjął z systemu bankowego kilka wolnorynkowych ograniczeń dla inflacji, rozumianej jako wzrost podaży pieniądza. Jak pisał Rothbard, zmiany w ogólnym poziomie cen mogą zajść tylko na skutek zmian w popycie na pieniądz lub w jego podaży. Wzrost podaży pieniądza, któremu nie towarzyszy zmiana popytu na pieniądz, spowoduje spadek siły nabywczej dolara, czyli ogólny wzrost cen. I przeciwnie, spadek podaży pieniądza wywoła ogólny spadek cen. Standard złota sam w sobie nie chroni przed inflacją, gdy system bankowy działa w oparciu o system rezerwy cząstkowej. Fed powstał w celu kontrolowania tej inflacji przez rząd. Oczywiście inflacja jest zarówno rządom, jak i bankom na rękę, więc kontrola inflacji jest tylko ładniejszą nazwą na powodowanie inflacji. Poziom rezerw bankowych spadł z poziomu około dwudziestu jeden procent w tysiąc dziewięćset trzynastym roku do dziesięciu procent w tysiąc dziewięćset siedemnastym. Za stopę rezerw obowiązkowych odpowiedzialny był w tym czasie rząd. Rothbard informuje nas, że oddziaływanie Fedu oraz umyślne obniżanie stopy rezerw obowiązkowych przyczyniły się do sześciokrotnego zwiększenia potencjału monetarnego amerykańskiego systemu bankowego. Okres boomu. Boom lat dwudziestych rozpoczął się już w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku i trwał do tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego. Nie można powiedzieć, że boom był w całości sztuczny. Amerykański standard życia faktycznie rósł. Coraz więcej Amerykanów posiadało elektryczność, auta oraz inne udogodnienia takie jak tostery czy odkurzacze. Obniżono również w tym czasie podatki. Odbywało się to za sprawą konserwatywnej polityki fiskalnej sekretarza skarbu Mellona oraz prezydenta Coolidge'a. Niestety w tym samym czasie coś zaburzało ten wzrost gospodarczy. Była to polityka Fedu, który praktycznie całe lata dwudzieste zalewał rynek tanim pieniądzem, zniekształcając procesy produkcji w gospodarce oraz powodując nagromadzenie nietrafionych inwestycji.
W okresie boomu podaż pieniądza wzrosła z poziomu czterdzieści pięć przecinek trzy miliarda dolarów do siedemdziesiąt trzy przecinek dwadzieścia sześć miliarda, czyli o sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent w całym okresie. Wzrost podaży pieniądza nie wynikał z dodrukowywania banknotów, lecz z ekspansji kredytowej w systemie rezerw cząstkowych. Ilość gotówki przez cały ten okres była w miarę stała. Wzrost podaży pieniądza dotyczył substytutów pieniądza, czyli środków traktowanych przez społeczeństwo na równi z gotówką, takich jak depozyty na żądanie i terminowe oraz inne depozyty, które w każdej chwili mogą być wymienione na gotówkę. Niektórzy twierdzą, że powodem inflacji był napływ złota, jednak zasoby złota w okresie boomu wzrosły o jedynie jeden przecinek szesnaście miliarda dolarów, co jest znikomą wartością w porównaniu do dwudziestu ośmiu miliardów dolarów całkowitego wzrostu podaży pieniądza. Za inflację odpowiadały dwa czynniki. Pierwszym była zmiana efektywnej stopy rezerw obowiązkowych. Prawdą jest, że stopa rezerw obowiązkowych nie uległa zmianie w latach dwudziestych. Przez cały ten okres dla depozytów bankowych wynosiła w zależności od banku trzynaście, dziesięć lub siedem procent, a dla depozytów terminowych trzy procent niezależnie od banku. Czynnikiem, który doprowadził do zmiany efektywnej stopy rezerw obowiązkowych, był znaczny wzrost środków w depozytach terminowych w stosunku do depozytów na żądanie. Wartość depozytów na żądanie wzrosła o około trzydzieści jeden procent, podczas gdy wartość depozytów terminowych wzrosła o około siedemdziesiąt dwa procent. Gdy rezerwa obowiązkowa wynosi dziesięć procent, bank jest w stanie wykreować z jednego dolara dziesięć dolarów. Jednak gdy środki są ulokowane w depozycie terminowym, z którego bank musi utrzymywać tylko trzy procent rezerwy, ta kreacja będzie dużo większa. Przed powstaniem Fedu banki musiały utrzymywać takie same rezerwy dla depozytów na żądanie i terminowych. Rządowa ustawa o rezerwie federalnej w efekcie doprowadziła do zmniejszenia ogólnego poziomu rezerw obowiązkowych w latach tysiąc dziewięćset trzynaście do tysiąc dziewięćset siedemnaście oraz ustanowienia drugiej stopy rezerw dla depozytów terminowych. Jako że banki zarabiają na udzielaniu kredytów, starały się robić wszystko, żeby gromadzić więcej środków na depozytach terminowych, które miały niższą rezerwę. Zmiana efektywnej stopy rezerw obowiązkowych odpowiadała za osiemnaście i pół procent wzrostu podaży pieniądza w okresie boomu. Drugą i główną przyczyną inflacji był wzrost całkowitego poziomu rezerw bankowych. Całkowity poziom rezerw bankowych wzrósł z jeden przecinek sześć miliarda dolarów w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym do dwa przecinek trzydzieści sześć miliarda dolarów w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym.
Czynników odpowiedzialnych za wzrost rezerw było kilka. Z bardzo dokładną analizą tego zagadnienia można zapoznać się w książce Murraya Rothbarda Wielki kryzys w Ameryce. Rothbard dokonał tam analizy poszczególnych czynników i podzielił je na te kontrolowane przez Fed i Departament Skarbu oraz na te niekontrolowane przez państwo. Z jego analizy wynika, że niekontrolowane przez państwo rezerwy zmniejszyły się w badanym okresie o około jeden miliard dolarów, a kontrolowane wzrosły o jeden przecinek siedemdziesiąt dziewięć miliarda. Było to działanie celowe. Sekretarz Skarbu z okresu powstania Rezerwy Federalnej William McAdoo powiedział: Głównym celem ustawy o Rezerwie Federalnej było zreformowanie i wzmocnienie naszego systemu bankowego tak, aby wzrost zapotrzebowania na kredyt przedsięwzięć biznesowych i rolniczych był niemal automatycznie zaspokajany, a stopy procentowe na tyle niskie, by stymulować, chronić i zapewnić rozwój wszystkim formom prawowitego biznesu. Fed utrzymywał stopy dyskontowe na poziomach niższych niż poziom stopy rynkowej, przez co banki miały stały dostęp do kredytu. Było to dość istotnym czynnikiem wzrostu poziomu rezerw. Wzrost całkowitego poziomu rezerw odpowiadał za osiemdziesiąt jeden i pół procent wzrostu podaży pieniądza w okresie boomu. Nie ma wątpliwości co do tego, że władza przychylnie patrzyła na politykę inflacji. Prezydenci urzędujący w owym czasie, Harding i Coolidge, popierali trzymanie stóp dyskontowych na niskich poziomach i mianowali odpowiednie osoby w zarządzie Rezerwy Federalnej, aby taką politykę prowadzili. System Rezerwy Federalnej pożyczał również pieniądze na inwestycje giełdowe przy oprocentowaniu dużo niższym niż przed powstaniem Fedu. Oprócz tego publiczne wystąpienia oraz polityka prezydenta Coolidge'a oraz sekretarza skarbu Mellona dodatkowo pobudzały sztuczny boom na giełdzie. Do pewnego momentu robiono wszystko, żeby boom nie słabł. Wreszcie Fed zaniepokoił się boomem na giełdzie i znacznym wzrostem cen akcji w drugiej połowie tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym podjął kilka nieudolnych prób zahamowania boomu. Podnosił stopniowo stopy procentowe z trzech i pół procent na początku tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku do sześciu procent w sierpniu dwudziestego dziewiątego. Gdy starał się obniżyć rezerwy i zabierał się za jeden czynnik odpowiedzialny za wzrost rezerw, to inny czynnik powodował ich wzrost i tym samym wzrost podaży pieniądza. Udało mu się jedynie zahamować boom od maja do lipca. Potem zmuszony był jednak skupić dużą ilość akceptów bankowych, do czego się uprzednio zobowiązał, przez co podaż pieniądza osiągnęła pod koniec roku najwyższy poziom od czasu rozpoczęcia inflacji. Od tego momentu podaż pieniądza przestała rosnąć. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym rosła tylko minimalnie. Bez pieniężnej kroplówki po kilku miesiącach zaczęły ujawniać się nietrafione inwestycje poczynione w okresie sztucznego boomu i wielki kryzys rozpoczął się w lipcu.
Na giełdzie ujawnił się krachem w październiku. W dwa najgorsze dni, czarny poniedziałek i czarny wtorek, Wall Street straciło odpowiednio trzynaście i dwanaście procent swojej wartości. Wiele osób, które straciło majątek wskutek krachu na giełdzie, popełniło samobójstwo. Wielki kryzys. czwartego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, czyli niedługo przed rozpoczęciem kryzysu, prezydentem U S A został Herbert Hoover. Przez wielu jest on określany jako leseferystyczny prezydent, który stał z boku i nie pomógł gospodarce, gdy tego potrzebowała. Prawda jest jednak zupełnie odwrotna. Już jako sekretarz handlu w latach dwudziestych nawoływał, żeby rząd zrobił coś z bezrobociem, walczył o skrócenie czasu pracy przy jednoczesnym podnoszeniu stawek oraz wspierał powstawanie związków zawodowych. Był propagatorem pomysłu zwiększonych wydatków rządowych na roboty publiczne w czasie spowolnienia gospodarczego. Był również zwolennikiem teorii, że nie można dopuścić do spadku wynagrodzeń w czasie kryzysu, gdyż zmniejszy się siła nabywcza społeczeństwa i kryzys będzie bardziej dotkliwy. W trakcie poprzednich kryzysów rządy amerykańskie nie wtrącały się w gospodarkę. Kryzysy były dzięki temu dość łagodne i krótkotrwałe. W czasie kryzysu błędne inwestycje muszą upaść. Rząd nie powinien ich sztucznie podtrzymywać, ponieważ będzie powstrzymywał zasoby od bardziej produktywnego wykorzystania w innym przedsięwzięciu. Płace powinny spaść wraz z innymi cenami, inaczej będziemy świadkami ogromnego bezrobocia, takiego jak miało miejsce w czasie wielkiego kryzysu. Bez rządowej ingerencji w płace gospodarka szybko powracała do stanu pełnego zatrudnienia w czasie poprzednich kryzysów. W trakcie kryzysu leseferystyczny rząd powinien również radykalnie obciąć podatki i wydatki rządowe, co pozwoli skrócić czas dostosowania gospodarki. Co robił Hoover podczas wielkiego kryzysu? Posłuchajmy jego własnych słów.
Od razu pojawiło się zasadnicze pytanie, czy prezydent i rząd federalny powinni się zająć badaniem problemu i jego rozwiązaniem. Poprzedni prezydenci uważali, że rząd nie powinien w takich przypadkach ingerować. W poprzednich kryzysach, bez względu na ich rodzaj, prezydenci stali niezachwianie na stanowisku, że takie wstrząsy nie są sprawą rządu federalnego, dlatego nasze zadanie miało charakter pionierski.
Od początku było pewne, że Hoover nie zamierza kierować się skuteczną i sprawdzoną podczas uprzednich kryzysów zasadą laissez-faire. Utrzymanie płac. Swoje działania Hoover rozpoczął szeregiem konferencji w Białym Domu, na których przekonał przedsiębiorców, aby nie obniżali stawek płac i inwestycji. Mówił, że trzeba utrzymać płace na wysokim poziomie, a jeśli już mają spadać, to nie więcej niż spadek kosztów utrzymania.
Pięknym, lecz ekonomicznie koszmarnym zamysłem Hoovera było to, żeby kryzys uderzył w zyski przedsiębiorców, a nie w płace pracowników. Firmy zamiast zwalniać, powinny najwyżej skracać tydzień pracy. Przedsiębiorcy przystali na plan Hoovera, zwiedzeni propagowaną w latach dwudziestych modną teorią o utrzymaniu płac na wysokim poziomie w celu utrzymania siły nabywczej społeczeństwa. Dali się zwieść poglądowi, że przyczyną kryzysu jest nadprodukcja i podkonsumpcja. Oczywiście tak nie jest, ponieważ w tym wypadku produkcja jest zakłócona. Część firm produkuje za dużo, a część za mało, poprzez złą alokację zasobów spowodowaną zbyt niskimi stopami procentowymi. Utrzymywanie wynagrodzeń na wysokim poziomie tylko utrudniało prawidłową realokację zasobów, czyli w tym wypadku pracy. Ustalono również, że zamiast zwalniać, przedsiębiorcy będą skracać ilość przepracowanych godzin przez pracowników i rozdzielać pracę na więcej osób. To jeszcze bardziej zmniejszyło presję na obniżkę płac. W efekcie tych działań na początku lat trzydziestych utrzymano nominalne stawki płac, ale realnie płace wzrosły, bo ceny większości towarów i usług spadały. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego roku zakazano również imigracji do U S A w celu utrzymania płac i walki z bezrobociem. Praca zaczęła być przez to wszystko bardzo droga. Jeśli cena jest zawyżona, to powstaje nadwyżka, czyli w przypadku pracy bezrobocie. Bezrobocie w czasie wielkiego kryzysu było ogromne i w najgorszym momencie, czyli w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, wynosiło ono dwadzieścia osiem przecinek trzy procent. Przy spadającej produkcji, obrotach, cenach i zatrudnieniu utrzymywanie płac na wysokim poziomie dobijało tylko gospodarkę jeszcze bardziej. Dla porównania podczas poprzedniego kryzysu bezrobocie osiągnęło w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, czyli najgorszym momencie, jedenaście przecinek siedem procent, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim, czyli zaledwie dwa lata później, wynosiło już dwa i pół procent. Różnicą było to, że wtedy stawki płac spadły o dwadzieścia procent w przeciągu roku. Rynek wrócił do pełnego zatrudnienia bez rządowej ingerencji w płace. Taryfy celne. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku Hoover podpisał ustawę opracowaną przez Kongres podnoszącą cła, które już wcześniej nie były niskie. Miało to rzekomo pomóc rolnikom. Cła wzrosły do poziomu najwyższego w historii U S A. Zaszkodziło to zarówno rolnikom produkującym na eksport, przedsiębiorcom importującym produkty potrzebne w ich procesie produkcji oraz konsumentom na rynku krajowym, gdyż wiele rzeczy musieli kupować drożej. Jako przykład można podać przemysł motoryzacyjny. Rząd nałożył cła na osiemset przedmiotów używanych przy produkcji aut.
Dodatkowo producenci samochodów eksportowali ich mniej, bo Europa również podniosła cła w odwecie. W rezultacie sprzedaż samochodów runęła z pięciu milionów trzystu tysięcy dolarów w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku do zaledwie miliona ośmiuset tysięcy w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim. Efektem taryf celnych, ale również spowolnienia gospodarczego było dobicie całego amerykańskiego eksportu, który spadł w okresie tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego do trzydziestego drugiego z siedmiu miliardów do dwóch i pół miliarda. Wydatki rządowe. Jak informuje doktor Robert Murphy, Hoover w aspekcie wydatków deficytowych zachował się jak modelowy keynesista przez pierwsze dwa lata swojego urzędowania. W ciągu lat dwudziestych budżet miał nadwyżki, co uzasadniało cięcie podatków oraz spłacanie długu. Hoover odziedziczył po poprzedniku nadwyżkę budżetową w wysokości siedmiuset milionów dolarów. Było to dużą kwotą przy budżecie wynoszącym zaledwie trzy przecinek trzy miliarda. Podczas prezydentury Hoovera w roku fiskalnym tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim z podatków zebrano jeden przecinek dziewięć miliarda dolarów, a wydatki rządowe wynosiły cztery przecinek siedem miliarda. Wydatki deficytowe były ogromne. Hoover w końcu, po kompletnej porażce deficytowych wydatków w rozwiązaniu problemu kryzysu, zrezygnował z nich w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, ale wtedy bezrobocie przekraczało już dwadzieścia procent. W kolejnym roku rzekomo zmniejszał deficyt. Z dwóch przecinek siedmiu miliarda w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku spadł on do dwa przecinek sześć miliarda w roku kolejnym, czyli bardzo nieznacznie. Dodatkowo pięćdziesiąt pięć procent tej kwoty pochodziło z ogromnej podwyżki podatków, która jednak zgodnie z krzywą Laffera nie przyniosła spodziewanych wpływów. Pozostałe czterdzieści pięć procent pochodziło z faktycznego cięcia wydatków. Warto również wspomnieć, że podczas poprzednich kryzysów przez małe k rząd ciął wydatki przy spadających wpływach i żadnego z nich nie określamy mianem wielkiego kryzysu. Pomoc dla rolników. Zgodnie z przedwyborczymi obietnicami Hoovera utworzono Federalną Agencję Rolnictwa. Jej celem było udzielanie nisko oprocentowanych pożyczek spółdzielniom rolnym na dowolny cel oraz podtrzymywanie cen produktów rolnych i gospodarowanie ich nadwyżkami. W naszym filmie o systemie cen dowiedzieliście się już, jakie konsekwencje ma taki pomysł. Doprowadzono w ten sposób do utworzenia kartelu rolniczego, gdyż Federalną Agencją zarządzali przedstawiciele spółdzielni rolnych, czyli jej beneficjenci. Po krachu agencja pożyczyła sto pięćdziesiąt milionów dolarów spółdzielniom, aby zatrzymać przypływ pszenicy na rynek i tym samym spowodować wzrost jej ceny. W końcu czego bardziej potrzebuje gospodarka pogrążona w kryzysie niż wysokich cen żywności? To doprowadziło do jeszcze bardziej intensywnej produkcji i cena zboża w końcu się załamała.
Tym razem postanowiono namówić rolników do zmniejszenia produkcji w celu utrzymywania odpowiedniej ceny, lecz rolnicy odmówili. W efekcie utworzona przez Federalną Agencję Rolnictwa Ogólnokrajowa Rolnicza Korporacja Zbożowa musiała skupić z rynku siedem milionów dwieście tysięcy ton pszenicy, co i tak nie powstrzymało spadku cen. Rothbard oszacował straty na pszenicy i bawełnie, bo podobne działania zostały podjęte również co do niej, na trzysta milionów dolarów, nie wspominając już o ogromnych ilościach pszenicy i bawełny oddanych za darmo Czerwonemu Krzyżowi. Federalna Agencja Rolnictwa próbowała również kontrolować ceny wełny, masła oraz winogron, lecz odbywało się to na mniejszą skalę niż w przypadku pszenicy i bawełny. Produkcja pozostałych produktów była dotowana przez rząd. Agencja wszystkimi swoimi działaniami doprowadziła jedynie do pogłębienia kryzysu w rolnictwie i w końcu upadła. Aby w dalszy sposób nie załamywać cen rynkowej po upadku Federalnej Agencji, Hoover zalecił zaprzestanie uprawy części ziemi, niszczenie upraw i wybijanie młodych zwierząt, mimo że część obywateli cierpiało głód. Wszystko to w celu zmniejszania nadwyżek. Nie można tego nazwać inaczej jak tylko niszczeniem bogactwa. W związku z nieudanymi działaniami rządu doszło do wielu manifestacji, demonstracji i strajków, których nie można określić mianem pokojowych. Pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego roku Hoover chwalił się, że co prawda ceny pszenicy i bawełny spadły o czterdzieści procent, a innych produktów rolnych o dwadzieścia procent, lecz wszystko jest w porządku, ponieważ ceny pszenicy i tak są o pięćdziesiąt procent wyższe niż w Kanadzie, a ceny wełny o osiemdziesiąt procent wyższe niż w Danii. Oznaczało to, że gdyby nie ogromne cła, obywatele mogliby kupować pszenicę o pięćdziesiąt procent taniej, a wełnę o osiemdziesiąt procent taniej. Nie mówiąc o tym, że te produkty były za granicą niesprzedawalne ze względu na swą wysoką cenę. Roboty publiczne. Część ogromnych wydatków deficytowych przeznaczona została na roboty publiczne w celu walki z bezrobociem. Hoover rozesłał do gubernatorów wiadomość wzywającą do poszerzenia robót publicznych. Ustanowiono wkrótce organizację mającą za zadanie uczestniczyć w realizacji robót publicznych wspólnie z rządami stanowymi. Utworzono również dział budownictwa publicznego. trzeciego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego roku Kongres zatwierdził wydatki o kwocie dziewięciuset trzynastu milionów dolarów na program robót publicznych, w tym na słynną tamę Hoovera. W filmie Co widać i czego nie widać opisywaliśmy już bezzasadność takiego pomysłu. Hoover chwalił się później, że przekonał w trakcie kryzysu władze stanowe i lokalne do zwiększenia programów robót publicznych o półtora miliarda dolarów. W ciągu czterech lat jego prezydentury przeznaczono na ten cel więcej niż w ciągu uprzednich trzydziestu lat.
To nie były wszystkie pomysły rządu w tamtym okresie. Założono na przykład agencję, która udzielała ogromnych pożyczek bankom i kolejom, które miały problemy finansowe. Pożyczki te były często udzielane krewnym i znajomym królika, za co musieli płacić podatnicy. Ostatnią rzecz, o jaką warto wspomnieć, to rany na banki. Podczas prezydentury Hoovera upadło około jedenastu tysięcy banków przez to, że ludzie stracili zaufanie do systemu bankowego. Oczywiście utrata zaufania była uzasadniona, bo banki działające w systemie rezerwy cząstkowej faktycznie nie mają większości pieniędzy swoich klientów. To zjawisko szczególnie nasiliło się miesiąc przed objęciem urzędu przez Roosevelta, ponieważ pojawiły się głosy, że Roosevelt chce znieść standard złota. Niestety władza, zamiast chronić własność deponentów, opowiedziała się po stronie banków i zezwalała na wakacje bankowe, czyli po prostu na niewywiązywanie się ze swoich zobowiązań w świetle prawa. Takie działania tylko pogłębiły utratę zaufania do systemu bankowego. Hoover wraz ze swoją polityką dobił gospodarkę i przekształcił kryzys w wielki kryzys. Jak sami widzicie, Hoover odrzucił postawę niewtrącania się rządu w gospodarkę znaną z poprzednich kryzysów. Postanowił wziąć sprawy w swoje ręce i naprawiać rzekome błędy wolnego rynku, które oczywiście były błędami rządu i efektem zwiększania podaży pieniądza. Ustępując z urzędu, zostawił kraj w stanie zapaści gospodarczej. Nie jest również prawdą, że Nowy Ład wprowadzony przez Roosevelta, który był właściwie polityką Hoovera na sterydach, wyciągnął Amerykę z kryzysu. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku bezrobocie przekraczało dwadzieścia procent, potem przez dwa lata spadało do czternastu procent, po czym znów podskoczyło do dziewiętnastu procent w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Do końca lat trzydziestych bezrobocie nie spadło nawet do najwyższego poziomu z poprzedniego kryzysu, nie mówiąc już o średniej z lat dwudziestych, która wynosiła trzy przecinek trzy procent bezrobocia. P K B owszem, wzrastało, ale według wyliczeń ekonomistów Lee Ohaniana oraz Harolda Cole'a w trzydziestym dziewiątym roku było dwadzieścia siedem procent poniżej długoterminowego trendu, co oznacza, że gospodarka odbijała dużo wolniej niż powinna. Co więcej, prawdą nie jest również, że wojna wyciągnęła U S A z kryzysu. Zachęcam do zgłębienia tych tematów w książce doktora Boba Murphy'ego Niepoprawny politycznie przewodnik po wielkim kryzysie i Nowym Ładzie, niestety nie przetłumaczonej jeszcze na język polski. Zachęcam również do przeczytania dokładnej analizy przyczyn wielkiego kryzysu oraz opisu działań Hoovera w książce Murraya Rothbarda Wielki kryzys w Ameryce, która jest dostępna do pobrania bezpłatnie na stronie Instytutu Misesa. Dziękujemy za wszelką pomoc z Waszej strony i zapraszamy na naszą stronę prosta ekonomia kropka p l. Zachęcamy do subskrypcji na YouTube oraz polubienia nas na Facebooku. Linki znajdziesz w opisie filmu.